Witaj w styroneo kropka p l. Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na kolejne istotne pytanie zadawane przez naszych klientów. A mianowicie, jaki styropian fasadowy wybrać? Wybierając styropian fasadowy należy zwrócić szczególną uwagę na współczynnik przewodzenia ciepła lambda. Określa on poziom jego izolacyjności cieplnej. Im niższy współczynnik lambda, tym styropian lepiej będzie chronił przed utratą ciepła i mniejszą jego grubość będzie można zastosować w celu uzyskania pożądanych parametrów cieplnych. Izolacyjność cieplną przegród budynku definiuje tak zwany współczynnik przenikania ciepła U. Jest on wynikową przewodności cieplnej wszystkich warstw przegrody, a jego minimalna wartość jest określona w najnowszych rozporządzeniach ministra infrastruktury. Zgodnie z nimi, dla ścian zewnętrznych nie może on przekroczyć wartości dwóch dziesiątych wata na metr kwadratowy przy różnicy temperatur wynoszącej jeden kelwin. Oznacza to, że przegrody zbudowane z różnych materiałów, posiadających różne grubości i przepustowości cieplne mogą wymagać różnych warstw ocieplenia, aby łączne straty ciepła przegrody mieściły się w określonych przepisami normach. Dlatego wybierając styropian fasadowy należy zawsze uwzględnić parametry z projektu, wykorzystać jeden z dostępnych na stronach producentów kalkulatorów współczynnika U lub skonsultować się z architektem. Decyzja o wyborze styropianu fasadowego zależy więc między innymi od technologii, w jakiej powstały mury, lambdy i grubości styropianu koniecznych do uzyskania wymaganej izolacyjności cieplnej całej przegrody oraz naszego budżetu. Podsumowując, bez względu na to, czy zdecydujemy się na styropian biały, czy też styropian grafitowy, odpowiedni produkt do ocieplenia fasady to produkt dobrze dobrany do materiałów, z których wykonano ściany budynku. Zagwarantuje to zgodność naszej termoizolacji z najnowszymi normami budowlanymi. W ramach dostępnego budżetu powinniśmy zadbać o możliwie wysoką izolacyjność cieplną styropianu oraz właściwie dobraną do niej grubość warstwy ocieplenia. Dzięki temu nasz budynek nie będzie narażony na kosztowne straty ciepła, a rachunki za energię będą wyraźnie niższe.